No hej, cześć, siemanko, witam Was z tej swojej serdeczności, z tej strony Michał. Ostatnio mamy troszkę P S trójek na kanale. Mieliśmy nieudany reflow, mieliśmy ostatnio C H J w wersji dziewiczej, jeszcze z plombą, którą ogarniałem od podstaw. A dziś, a dziś zajmiemy się tematem troszkę takim bardziej grzebanym. Dziś weźmiemy na tapetę C H G F A T, która już była przez kogoś ogarniana. Dostałem ją jakiś czas temu za przysłowiową flachę z adnotacją, że po chwili nie da się przy niej wytrzymać ani grać ze względu na to, że obroty wentylatora są kosmicznie wysokie. Konsola podobno jest po przeglądzie, jest zrobiona do porządku, no <laughs> więc dziś weźmiemy na tapetę właśnie tę konsolę, rozbierzemy sobie ją i zobaczymy, jak jest zrobiona i dlaczego się tak dzieje, bo naprawdę ta konsola wyje i naprawdę się tak dzieje, jak zostało mi powiedziane. Zresztą posłuchajcie sami, jak ona pracuje pod minutę, minutą obciążenia. Proszę bardzo. Jak sami słyszeliście, szału nie ma, więc cóż, nie przedłużając, bierzemy się za tego potwora, a mianowicie C H G w wersji zero cztery, czyli tą wersję europejską tutaj mamy, nie z Anglii, nie gdzieś tam ze świata, ale właśnie naszą rodzimą. No i zobaczymy, jak ona została tutaj przez kogoś doprowadzona do porządku, czy została doprowadzona do porządku i dlaczego tak zachowuje się ten wentylator. Więc jedziemy z tematem do dzieła.
Dobra, słuchajcie, słów kilka, nim przejdziemy dalej, nim odkryjemy, co tutaj się kryje pod radiatorem. Już tutaj widzę, że to kurde chyba nie do końca tak było oryginalnie, ponieważ z tego co się orientuję, to ta taśma nie była włożona pod ten srebrny backplate w oryginale. Tutaj jest podgięta, lekko załamana, no będzie ją trzeba na pewno wyczyścić. Tutaj też jest trochę pokrzywiona. Ktoś tutaj coś srogo kombinował. Jeżeli chodzi tutaj o same termopady, no to są oryginalne, ale są jeszcze zdrowe. Jeżeli chodzi o zawartość kurzu w całej jednostce, no to jest no taka powiedzmy nie za duża, nie za mała. No i co więcej, no zostaje nam tutaj w tej chwili spróbować to odspoić. A żeby to odspoić, trzeba delikatnie sobie podważać, tak żeby nie uszkodzić żadnej części płyty głównej, no bo nie ma co szaleć. O, dobra. No i powiem Wam tak. Był tu ktoś na sto procent, ze względu na to, że no nie jest to oryginalna ta pasta, aczkolwiek też nie jest to jakaś dobra pasta. No, no dziwnie ona tutaj siadła, bardzo tak już jest sucha, można powiedzieć.
Jest to takie hmm, na styku. R S X L nie dostąpił zaszczytu delidu, więc yy, zrobimy sobie to tutaj, jak wszystko dobrze pójdzie. Yy, no i cóż, no będzie trzeba wyczyścić tą starą pastę, wyczyścić ten układ chłodzenia, tak, ażeby można go było zamontować na nowo. Yy, no i będziemy to składać później z powrotem, więc nie przedłużając, ja się biorę za robotę, a wy sobie zobaczcie timelapsa z tego właśnie przedsięwzięcia.
No i okej, wymieniona pasta z jednej, z drugiej strony. Mamy tutaj układ chłodzenia też już przygotowany. No i kurde, co by trzeba było zrobić? Ano trzeba by to tutaj założyć. Najlepiej sobie założymy w tę stronę. Eee, albo i nie. Czekajcie, przymierzmy sobie. Jakby to tutaj najlepiej się było z tym wszczelić, tak żeby niczego nie uszkodzić i żeby to nam od razu ładnie siadło, bo w przypadku takiej pasty, jak to tak mamy zrobione, mamy jednorazowy strzał tak naprawdę. No, uda się, to jesteśmy w domu, a nie uda się, no to mamy klęskę. Ok. Zakładamy optymistycznie, że nam ładnie tutaj siadło. W porządku. No i co? No i zakładamy dalej backplate.
No dobra, słuchajcie, widzicie to, co i ja widzę. Nie jest to może najchłodniejsza konsola, ale z drugiej strony udało się tutaj ogarnąć temat wyjącego wentylatora. Konsola się nie przegrzewa, gorące powietrze ładnie nam wyje z tyłu, więc kurczę, ta temperatura jest odprowadzana na bieżąco. No, wentylator oczywiście można zmienić na cichszy, ale no w tym przypadku po pierwsze takiego na ten moment nie mam, a po drugie, kurde, no nie będę już tutaj mocniej w tę konsolę inwestował. Generalnie co zostało zrobione w naszej C E C G i dlaczego tak na początku się stało, że nie było to takie wydajne, jak jest w tej chwili. Podejrzewam, że poprzedni właściciel, od którego dostałem tą konsolę jakiś czas temu za flachę, no on mówił, że ona jest po full serwisie i wyje jak szalona i nic się z nią nie da zrobić. I ta konsola wyła na oryginalnym oprogramowaniu, co za tym idzie, wentylator wykręcał się na pełnej w okolicach dziewięćdziesięciu stopni, więc tutaj naprawdę łapała mega temperatury. A po przyłożeniu ręki za konsolę, ona była, ten wywiew tego powietrza był chłodny. Ona w środku nie była brudna, jak zresztą zwróciliście uwagę, nie było tutaj jakoś mega kurzu, nie było syfu, po prostu ta pasta była stara, źle dociśnięta, nie odcisła się odpowiednio, stanowiła taką grubszą warstwę, przez to tej temperatury nie odprowadzała relatywnie szybko, no i przez to ta konsola się przegrzewała.
No nie pomógł też fakt, że no te konsole już mają po osiemnaście lat i te pasty pod I H S-ami również są wyschnięte. Z mojej strony, jak zawsze, zdelidowałem w przypadku Fata R S X-a i Cella. Wymieniłem pasty pomiędzy I H S-em a rdzeniem i na I H S a układ chłodzenia. Wyczyściłem, nasmarowałem wentylator, wymyłem układ chłodzenia, wymieniłem bateryjkę. Generalnie konsola śmiga, można powiedzieć, jak nowa. Jedyny problem, jaki ją w tej chwili jeszcze toczy, to fakt, że nie działa dioda power. Po prostu nie świeci się tutaj ta kontrolka na zielono. Któryś z tych rezystorów pomiarowych jest tam chyba z płyty wyrwany. Nie znam się na tym aż tak bardzo, żeby móc go tam wlutować. Poza tym to jest bardzo mała drobnica. Ja jeszcze nie mam takich umiejętności ani takiego sprzętu, żeby coś takiego tutaj zrobić. Niemniej cała konsola działa, udało się, uważam, że jest fajnie. No, jak widać, bez problemu tutaj możemy sobie pośmigać, pochodzić. Wentylator mam tutaj ustawiony na sztywno na trzydzieści dwa procent. Ok, ja mogę zejść z tej temperatury, ale nie widzę sensu, dlatego że ogólnie te konsole grzeją się na spokojnie w przypadku stokowego oprogramowania w okolice dziewięćdziesięciu stopni. Więc tutaj nawet jeżeli będzie te siedemdziesiąt pięć, uważam, że nie jest to jakiś mega duży problem i może tak zostać. Pamiętajmy, że to jest F A T. To jest F A T wykonany w dziewięćdziesięciu nanometrach i tutaj no, nie ma zmiłuj, gdzie to się grzeje. Jeszcze te pierwsze, G C C, C A, C B, gdzie miały układ chłodzenia Furukawa Electrics, no, były troszkę chłodniejsze ze względu na bardziej zaawansowany układ chłodzenia. Natomiast w tym przypadku no, już producent poszedł na pewne cięcia i jest jak jest. Skoro przez tyle czasu działała w okolicach dziewięćdziesięciu stopni i żyła, to myślę, że bez problemu będzie działać w okolicach siedemdziesięciu pięciu i nadal żyć. Więc cóż, na ten moment wydaje mi się, że się temat udał. Konsola kolejna została przywrócona do żywych. Można jej używać, nie trzeba się bać tego, że będzie chodzić jak odkurzacz u babci. Więc myślę, że ktoś znów będzie z niej zadowolony. A tymczasem co? Jeżeli filmik się podobał, łapa w górę. Jeżeli filmik się nie podobał, łapa w dół. No i jeżeli ten content do Ciebie trafia, śmiało możesz rozważyć subskrypcję, ponieważ takie między innymi materiały na ten kanał będą trafiać. Na koniec serdecznie dziękuję za wszelkiego rodzaju wsparcie, jakiekolwiek ono by nie było. No i co? Do zobaczenia w następnym materiale. Dzięki. Cześć!
Two on the terrace. Check that three. One. Drop. Spotted. Drop.